Zaczęło się od niewinnego zakładu w biurze. Skończyło na ojomie. To nie był zawał, nie alkohol, ani trucizna. To było ostre zapalenie trzustki. Jego trzustka zaczęła trawić samą siebie. Miał trzydzieści sześć lat i wypił o jedenaście energetyków za dużo. Problem w tym, że trzustka nie ostrzega. Ona po prostu przestaje wybaczać. Cofnijmy się. Trzydziestosześciolatek siedzi na sorze, nie leży, nie krzyczy, po prostu siedzi. Pochylony do przodu, oddycha krótko, nerwowo. Pielęgniarka próbuje zebrać wywiad, ale co kilka sekund musi przerywać. Pacjent wymiotuje, ból brzucha promieniuje do pleców, dokładnie między łopatkami. Lekarze znają ten ból. To jeden z najbardziej charakterystycznych objawów uszkodzenia trzustki. To nie kolka, nie skurcz, to jednocześnie palenie i rozrywanie. Pielęgniarka pyta, co jadł, kiedy zaczęło boleć, czy pije alkohol. Odpowiada półsłówkami, bo samo mówienie nasila ból. Nie mówi jednej rzeczy. O dwunastu puszkach energetyka, które wypił dwa dni wcześniej, w szybkim tempie, bo w jego głowie to nie miało prawa być przyczyną. To już dawno wyszło z organizmu. Nie do końca. Organizm potraktował to jak nagły napływ ogromnej ilości jedzenia. Kilka litrów słodkiego płynu w parę minut to dla jelit wiadomość. Idzie potężna dawka do strawienia. Jelito przekazuje sygnał chemiczny do trzustki, głównie C C K i sekretynę. Trzustka zaczyna pracować na maksymalnych obrotach i ten stan trwa godzinami, nawet gdy w żołądku nie ma już nic. Praca, przerwa. Firmowa lodówka pełna energetyków. Ktoś rzuca żart. Założę się, że nikt nie wypije dwunastu naraz. Śmiech. Ktoś patrzy na niego i on już wie. To jest ten moment. Siada przy stole, ktoś wyciąga telefon. Pierwsza puszka, zimna, łatwa. Trzecia, piecze gardło. Po szóstej mdłości zaczynają falować. Po ósmej każdy łyk to walka. Ale teraz wszyscy patrzą, telefony nagrywają. Ktoś odlicza na głos, nie może przestać. Dwunasta puszka znika. Kilka litrów płynu, ponad pół kilo cukru, prawie dwa gramy kofeiny. Ktoś krzyczy: legenda! Nagranie trafia do sieci, a jego organizm właśnie dostał sygnał, którego nigdy nie powinien dostać. Przetraw to. Natychmiast. Na początku pobudzenie. Serce bije szybciej. Kofeina zablokowała sygnał zmęczenia i organizm wszedł w tryb stresu. Potem pojawia się ucisk w dole klatki piersiowej. Nie wie, czy to żołądek, czy serce. Ból trzustki bardzo często udaje serce. Wraca do domu. Włącza grę. Ale po kilku godzinach ból zaczyna się zmieniać. Promieniuje do pleców. Dokładnie między łopatki. To nie jest zjadłem coś złego. To jest coś innego. Próbuje napić się wody. Czeka.
Nie mija. Poranek. Kolejna noc. Ból narasta. Wymioty nie ustają. Serce wali tak, że czuje puls w oczach, bo po kilkunastu godzinach zaczyna się już ogólnoustrojowa reakcja zapalna. Organizm zachowuje się jak przy ciężkim urazie. Każda fala bólu jest silniejsza niż poprzednia. W końcu nie może jeść, nie może pić. Dzwoni na sto dwanaście. S O R, badania krwi. Cukier bardzo wysoki. Dziwne, bo nie jadł od dwóch dni. Trzustka kontroluje cukier. Gdy przestaje działać, glukoza rośnie mimo braku jedzenia. Lekarze myślą stres, hormony, może cukrzyca. I wtedy przychodzi wynik, który zmienia wszystko. Lipaza dramatycznie wysoka. Lipaza to enzym produkowany przez trzustkę do trawienia tłuszczów. Gdy jej poziom we krwi gwałtownie rośnie, oznacza to, że trzustka przestała być szczelna. A jeśli przecieka, zaczyna trawić samą siebie. Objawy pasują idealnie. Ból promieniujący do pleców, nieustanne wymioty, brak tolerancji płynów. Diagnoza? Ostre zapalenie trzustki. Pytanie dla personelu brzmi: dlaczego kamienie żółciowe? U S G czyste. Alkohol? Pytają wprost. Ile pan pije? Mężczyzna waha się. Kieliszek, może dwa. Lekarz patrzy na wyniki. Coś tu nie pasuje. Pan jest pewien? Tak. Lekarz na razie to zostawia. Ale w głowie wraca pytanie. Czego mi nie powiedział? Złudna poprawa. Kroplówki, leki przeciwbólowe, nawodnienie. Stan się stabilizuje. I to jest najbardziej zdradliwy moment tej historii. Przez kilka dni wygląda lepiej. Parametry akceptowalne. Zespół myśli młody. Organizm sobie poradzi. Tomografia, płyn w jamie brzusznej, typowe przy zapaleniu. Bez operacji. Jeszcze dzień obserwacji. Nagle dreszcze, gorączka. Ciśnienie spada. Nowa tomografia. Tam, gdzie był płyn, teraz jest gaz. A jeśli żołądek nie ma perforacji, to skąd ten gaz? Wątroba siada, nerki przestają filtrować. Jest infekcja, bakterie namnażają się w płynie zapalnym, produkują gaz, a potem przedostają się do krwi. Sepsa, naczynia się rozszerzają, ciśnienie spada, narządy nie dostają tlenu. Pacjent traci przytomność, odzyskuje, traci znowu. I wtedy między jednym a drugim napadem wymiotów mówi coś, co wszystko wyjaśnia. Wypiłem dwanaście energetyków. Lekarz zamiera. Dwanaście? Tak. W gabinecie zapada cisza, bo teraz wszystko pasuje. Trzustka to fabryka enzymów. Dostała sygnał, przetraw pół kilo cukru i kilka litrów płynu, natychmiast. Produkcja ruszyła na pełnych obrotach. Enzymy nie trafiły do jelit. Zaczęły wyciekać i zamiast trawić jedzenie, zaczęły trawić trzustkę od środka. Najpierw zapalenie i obrzęk, potem płyn, następnie bakterie.
A na końcu sepsa. Przez kilka dni walczą o każdy narząd. Wątroba powoli wraca. Nerki zaczynają filtrować. Ciśnienie się stabilizuje. Lekarz mówi, miał pan szczęście. Takie rzeczy nie zawsze kończą się dobrze. Nasz informatyk nigdy nie był w centrum uwagi. Jako dzieciak w latach dziewięćdziesiątych uwielbiał gry wideo, miał konsolę, ale nie miał z kim grać. I bardzo wcześnie nauczył się jednej rzeczy. Jeśli nie jesteś częścią grupy, musisz zrobić coś, żeby cię zauważyli. Gdy w końcu może usiąść, siostra odwiedza go w szpitalu. Pyta wprost, dlaczego to zrobiłeś? Mężczyzna długo milczy. Chciałem, żeby mnie zobaczyli. Siostra patrzy na niego i zobaczyli, tylko nie tak, jak chciałeś. Ta historia nie jest o demonizowaniu energetyków. To historia o tym, że organizm ma granice. Pół kilo cukru i dwa gramy kofeiny w kilka minut. Kilka litrów płynu bombardującego trzustkę sygnałami produkuj teraz. Pojedyncza puszka, ryzykowna, ale tolerowana. Dwanaście naraz to nie dawka, to szok. I trzustka, ten mały ukryty narząd, potrafi się zemścić. Bo gdy zaczyna trawić samą siebie, może pociągnąć wszystko za sobą. Pacjent przeżył, ale teraz wie coś, czego nie wiedział przy stole, z dwunastą puszką w ręku. Uznanie, które zdobył tamtego dnia, kosztowało go prawie wszystko. I to prawie to jedyna rzecz, która go uratowała.